Cześć, mam na imię Hania. W Orange zajmuję się zrównoważonym rozwojem i pracuję tu już dwadzieścia lat. Jest takich kilka projektów, które w ciągu mojej kariery tu zawodowej zbudowały mi ogromne doświadczenie, z których jestem też dumna, no bo były osobistą, um, osobistym sukcesem. A szczególnie bliski mi jest nasz Orange Warsaw Festival, gdzie od dziesięciu lat koordynuję temat wdrożenia dostępności. My postanowiliśmy w którymś momencie, że nasz festiwal będzie dostępny dla każdego fana, niezależnie od tego, jakie musimy zapewnić mu udogodnienia. No a o tym, że robimy to dobrze, świadczą zarówno nagroda w zeszłym roku otrzymana lidera dostępności, jak i wdzięczne maile od fanów, którzy naprawdę wzruszają nas swoimi opowieściami, że nigdzie nie doświadczyli takiej opieki, takiej dbałości na festiwalu. Moje dziecko takie to serwis Razem dla Planety, czyli serwis, w którym opisujemy to, co robimy dla planety, dla środowiska, dla klimatu. Jeśli przychodzę koło salonu i widzę Razem dla Planety, jeśli w kluczowych miejscach Razem dla Planety jest, jest ten napis, to ja po prostu czuję naprawdę ogromną radość i zaskoczenie, że tak fajnie się udało to rozwinąć, wdrożyć i że to zostało. Był moment, kiedy poszukiwaliśmy takiego partnera, z którym moglibyśmy zrobić coś na rzecz środowiska, na rzecz planety. I udało nam się znaleźć tego partnera. Fundację Las na Zawsze, pasjonatów, wspaniałych ludzi, którzy no, myślą o tym, żeby chronić jak największe połacie lasu w naszym kraju, żeby pozostawić te ekosystemy rosnące lub sadzić. I to bioróżnorodne lasy, a nie monokulturowe, które będą rosły prościusieńko, które będą um, na deski, na potrzeby gospodarcze. I kiedy jadę z naszymi kolegami, koleżankami na taką akcję sadzenia lasu i widzę tę radość autentyczną, że posadziłam tyle i tyle drzew, tyle i tyle metrów kwadratowych lasu, to a, ta radość to jest taka, takie doceniające. Wspaniała idea i bardzo jestem z niej dumna. Mam na imię Hania i lubię tu być, bo wiem, że jestem we właściwym miejscu, gdzie mogę zrobić coś dobrego dla planety.